Siema, z tej strony Dominik, a w dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest Laska z filmu Chłopaki nie płaczą. Zapraszam do oglądania. 25 lutego w 2000 roku swoją premierę miał film Chłopaki nie płaczą reżyserii Olafa Lubaszenko. I śmiało można powiedzieć, że była to jedna z najlepszych komedii polskiego ekranu. A mimo drugoplanowej roli i młodego w tamtym czasie wieku, nie mając też ukończonej żadnej szkoły aktorskiej, ani nie mając zupełnie żadnego związku z kinem czy teatrem, Tomasz Bajer, czyli tytułowy Laska, postawił na tym filmie wisienkę na torcie. Dzięki swoim kultowym tekstom i ogólnie świetnie odegranej roli. Tomasz Bajer urodził się 31 marca w 1979 roku w Poznaniu. Był on absolwentem pierwszego, prywatnego anglojęzycznego liceum ogólnokształcącego w Poznaniu oraz studentem filozofii Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Jak podkreślił to reżyser filmu Olaf Lubaszenko, wynalazł go na spotkaniu z młodzieżą w liceum. Jednak reżyser musiał walczyć o to, aby wystąpił w filmie, ponieważ producenci, inwestorzy oraz dystrybutorzy sugerowali, aby zmienił aktora. Lecz on postawił na swoim i pomysł ten okazał się strzałem w dziesiątkę. Zagrał on też w 2001 roku w Poranku Kojota, który według mnie też był świetnym filmem. Odegrał on wtedy rolę Siwego. Również w trzyodcinkowym serialu Kosmici z 2004 roku jako Patryk Lidzikiewicz oraz miał krótkie epizody w Na Wspólnej na przełomie 2003-2004 roku jako Radek Borek. I na tym jego przygoda z filmami na dzień dzisiejszy się skończyła. Chociaż warto podkreślić też, że aktor nie wyklucza powrotu do filmu. Na YouTubie możemy również obejrzeć zapowiedź programu Laska na fali z 2012 roku, jednak w internecie po dziś dzień nie można nigdzie znaleźć żadnej audycji z jego udziałem. I to by było chyba wszystko w tym materiale. Chciałbym przy okazji podziękować panu Jeff Game za to, że na jednym z ostatnich streamów w donatach przeznaczył mi prawie 300 zł. Jestem za to bardzo wdzięczny i bardzo dziękuję. Zapraszam również na mojego Instagrama oraz grupę na Facebooku. I to by było na tyle. Myślę, że to chyba wszystko. Na razie. Yo!